Witamy Was na Arłamów Business Challenge. Jak widzicie, pierwsi goście już przybywają. Mam nadzieję, że Wy też w drodze. Kolejna edycja. Spotykamy się, żeby porozmawiać o dobrostanie w organizacjach.
Proszę Państwa, jesteśmy teraz na Połonnikach Arłamowskich.
Ja uwielbiam chodzić po górach.
Jest to siódma edycja Arłamów Business Challenge. Kogo nie ma, ten niech żałuje.
Arłamów Business Challenge upływa pod znakiem dobrostanu, a to dzieje się od pierwszych minut tutaj dla wszystkich uczestników.
Młodzi ludzie mówią, najważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa. Poczucie, że jest mi dobrze i że nic mi nie zagraża. Wellbeing.
Ja Was rozgrzeję, przygotuję, trochę poopowiadam.
Bardzo się cieszę, że podczas tegorocznego Arłamów Business Challenge właśnie dobrostanem i well-beingiem się zajmujemy.
To jest wyjątkowa data, wyjątkowe wydarzenie i wyjątkowy temat.
Jesteśmy w przepięknym miejscu na polu golfowym. Ja jestem golfistą, więc uwielbiam ten klimat. Są tutaj piękne przestrzenie.
Myślicie, że to koniec? No, nie zupełnie.
Arłamów Business Challenge dwa tysiące dwadzieścia pięć dobiega powoli końca. Wellbeing był tematem. Cieszę się, że poruszyliśmy ten temat i mogliśmy z naszymi partnerami biznesowymi porozmawiać o tym, co tak naprawdę jest ważne w tworzeniu dojrzałych, profesjonalnie zarządzanych i tak skrupulatnie też analizowanych firm. Każdy powiedział o swoim spojrzeniu na to, więc wydaje mi się, że te cele merytoryczne udało się osiągnąć. A wczorajszy wieczór na tarasie i dyskusja na temat filmu, przyrody, morza, statków i tego wszystkiego, co się wczoraj wieczorem wydarzyło, naprawdę wzruszyło moje serce. Bardzo się z tego cieszę i dziękuję Wam za to.